Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na backstage mojego najnowszego singla Bajka. Miłego oglądania. Zacznijmy od tego, o czym jest mój najnowszy singiel Bajka. Otóż każdy z nas ma swoją własną bajkę, którą pisze i pozwól, że opowiem Ci moją. Takim właśnie hasłem kierowałam się przy tworzeniu mojego najnowszego utworu. Chciałam opowiedzieć Wam swoją historię, ale pokazać ją z dystansem. Uważam, że każdy z nas ma te doświadczenia i lepsze, i gorsze i należy podchodzić do tego z dystansem, na luzie, śmiać się z tych trudności, które nas spotykają. Zapraszam Was oczywiście też na TikToka, gdzie zorganizowaliśmy challenge bajka, żeby każdy z Was opowiedział pokrótce swoją własną bajkę. Główny plan teledysku to ta scenografia bajkowa. Jest ona inspirowana teledyskiem Katy Perry, Californian Girls. No, jak widzicie, jest candy, jest cukierkowo. Nie obeszło się oczywiście bez tańców z ciastkiem. W Selfie Muzeum również jest drugi, również taki pokój candy, ale jest plaża, wysypany piasek, więc jak przyjdziecie tutaj kręcić TikToki do mojego challenge'u bajka, to koniecznie pokręćcie sobie w różnych miejscach w Selfie Muzeum. Selfie Muzeum mieści się w Warszawie na ulicy Grzybowskiej. Jak pierwszy raz znalazłam i przyszłam tutaj, żeby obejrzeć Selfie Muzeum, to się zakochałam. To miejsce jest po prostu idealne. Co ciekawe, historia powstania Selfie Muzeum jest super. Właściciele zbudowali je własnymi rękoma, pomysły powstają w ich głowach i to miejsce cały czas się rozwija. To nie jest tylko Selfie Muzeum, które możecie zwiedzać, przyjść, porobić zdjęcia, nagrać filmy, ale przede wszystkim to jest kreatywna przestrzeń, gdzie organizowane są od urodzin po wieczory panieńskie, więc koniecznie zapraszam Was na ich Instagram i Facebook. Linki oczywiście w opisie filmu. Przejdźmy do stylizacji. Wiecie, że stylizacja to jest moja obsesja i tym razem w teledysku Bajka w stylizacjach pomogła mi stylistka Elwira, którą serdecznie pozdrawiam. <laughs> Kochani, stylizacji było około ośmiu, jak nie więcej, a mogło być więcej, gdybyśmy mieli jeszcze więcej czasu na nagrania. I było dokładnie tak, jak ja to widziałam w swojej wyobraźni. Trochę Sailor Moon, trochę anime, no po prostu bajeczne, kolorowe, trochę ekstrawaganckie stylizacje. I powiem Wam też, że to jest naprawdę bardzo często na planie poświęcenie, Kiedy jest gorąco, a ja na przykład tak jak teraz w skórze e, siedzę i jest super, ale tak naprawdę pod spodem jestem mocno spocona. Natomiast jak jest teledysk, to ja kocham ten okres i jakby w ogóle mi to nie, nie przeszkadza, ponieważ dla mnie praca i pasja to jest najważniejsze. Kolejna scenografia, którą wykorzystaliśmy w teledysku Bajka, to sześć kubików. I tutaj moje kochane chłopaki z Powidoku wpadli na genialny pomysł, żeby ubrać te ujęcia tak, że będzie sześć mnie na jednym kadrze. Ale ja mówię, jak wy to chcecie zrobić? Jak? W ogóle jak? No Aniela, słuchaj, prosta sprawa, stawiamy kamerę w jednym miejscu, coś tam, coś tam, jakieś te techniczne rzeczy zaczęli mi tłumaczyć. Oczywiście nie, nie tak bardzo rozumiałam, ale y, ostatecznie y, no, wyszło pięknie. I nie było wcale to łatwe do nagrywania, bo musiałam sześć razy się przebierać w szybkim y, czasie, zmienienie fryzur, zmienienie wszystkich stylizacji. Y, no ale efekt jest genialny. I co jest super? Właśnie, że w Selfie Muzeum, na przykład w tym pokoju, możecie przyjść z przyjaciółmi i cyknąć sobie fotę albo nagrać jakieś fajne filmiki, gdzie jest sześć osób, prawda, każdy w innym boksie. Ekstra. Ważne dla mnie było to, żeby wykorzystać te miejsca najbardziej kolorowe, najbardziej candy, najbardziej słodkie, więc oczywiście takie scenografie jak huśtawka z truskawki czy huśtawka banan oczywiście wykorzystaliśmy. Tutaj było trudno, ponieważ akurat te scenografie są pionowe, a wiadomo, jak kręci się teledysk, to kamera jest w poziomie. Ale no moje chłopaki niezawodne wymyślili, że banan nagrają właśnie w pionie i to też nada takiego crazy, um, tych crazy efektów w teledysku. Podczas kręcenia klipu dużo się dzieje, jest dużo ludzi na planie, wszystko jest świetnie zorganizowane i dopięte, żeby wyrobić się ze wszystkim i nie przedłużać tego na kilka dni kręcenia, tylko skondensować to, prawda, w fajnym czasie. Ale słuchajcie, na planie pojawiły się małe kotki, więc trochę nam to rozbiło plan, ale to było fantastyczne rozbicie, bo to był taki milusiński moment właśnie podczas kręcenia klipu. Kotki są ze stowarzyszenia Koty Prezesowej, więc koniecznie sprawdźcie to stowarzyszenie na Facebooku.
Zachęcam oczywiście do adopcji kotków. Zorganizowaliśmy też zbiórkę żywności i żwirku dla tych kotków, ponieważ tam w, w tym stowarzyszeniu jest około stu piętnastu kotów. I kochani, jeśli będziecie zainteresowani adopcją, to koniecznie się zastanówcie, czy jesteście na tyle odpowiedzialni, żeby wziąć kotka i się nim zająć. Ale oczywiście zachęcam do tego, żeby pomagać. Sprawdzajcie koniecznie, linki macie w opisie filmu. Tak oglądając to piękne miejsce, wpadłam na pomysł, żeby zrobić jakieś takie elementy właśnie z owocami, ale żywymi. Więc telefon do Przemka z Powidoku, słuchaj, no to ja załatwię jakieś arbuzy, jakiś koktajl zrobimy, coś, ale dodajmy tam tej odrobiny crazy um, vibe'u. Więc Przemek mówi, no to słuchaj, kup oczy, żelki, wrzucimy je do koktajlu z truskawkami, no to to już będzie takim fajnym, creepy elementem. Ale co lepsze, Przemek mówi, słuchaj, mam świetny pomysł, tort z ręki. I będziemy go kroić, będziesz oblizywać paluszki, no i to nada takiego właśnie crazy, um, <laughs> crazy stylu. Słuchajcie, no było to niesamowite doświadczenie krojenia, krojenie ręki i ją, zjadanie jej, ale no wyszło w tej całości moim zdaniem świetnie. Jakbym miała powiedzieć, która scenografia jest moją ulubioną, to naprawdę ciężko by mi było odpowiedzieć na to pytanie, bo w każdej jestem zakochana. Ale jednak złoto! This is me! This is real queen! I słuchajcie, to złote pomieszczenie w Selfie Muzeum jest właśnie takim, takim przerysowaniem luksusu. I też fajnie to ubraliśmy, bo też jestem cała na złoto, złoty brokat, złota stylizacja. Ale ym, tą ironią jest, że ta królowa siedzi na sedesie. I na koniec ym, pokój, w którym zdecydowanie czułam się najluźniej, najbardziej sobą, czyli szatnia treningowa. Z różowy woreczek, różowe rękawice, złota stylowa, ta zbroja taka z tymi kolcami, złoty grill na zębach, złoty pas Fame M M A. No i tu pojawia się jedno pytanie. Who's next?
Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, które miejsce najbardziej przypadło Wam do gustu, które najbardziej Wam się podoba, jest w Waszym stylu. I mam dla Was super informację. Selfie Muzeum od połowy października praktycznie w każdą sobotę będzie organizowało spotkania z ciekawymi ludźmi, z influencerami, więc naprawdę będzie się tutaj dużo działo. Kto wie, może i wspólnie spotkamy się w Selfie Muzeum i stworzymy jakąś własną bajkę. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba numer. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten backstage. Dzięki, buziaki.